Dobra, no teraz im pomóżmy wszyscy razem, żeby było wiadomo, kto kończy. Uwaga, wszyscy Państwo, trzy, cztery! I bardzo dobrze, i to są mistrzostwa w jedzeniu fafernuchów, które są tylko w Łomży.
Ja nigdy nie trenowałem, już drugi raz mi się udało, także nie wiem. Po prostu tak, tak wyszło, że udaje mi się. Już drugi raz w ciągu e, chyba trzech czy czterech lat, odkąd biorę udział w konkursach, udało mi się wygrać.
Ja tutaj na backstage'u byłem uprzedzony, że jest jeden zawodnik, który miecie wszystko. Rok do roku generalnie. No i nogi same się zgięły, jak to mówią. Zmiękły mi kolana. Aczkolwiek było mocne wsparcie tam pod sceną. Krzyczeli Karol, krzyczeli Oliwier, tak?
Bartek.
Bartek, tak. I było wsparcie i o to chodzi w sumie chyba. Ja deklaruję, że zdobędę pierwsze miejsce, będę cały, cały Boży rok trenował, bo trzeba czasami zapić czymś, żeby to lepiej przeszło, prawda?
Prawda.
Jesteśmy pełnoletni, także możemy chyba.
Uwaga, uwaga, uwaga. I teraz głosujemy.
Najweselsi są chłopacy łomżyniacy, bo wesołość im dodaje wina żar. O zabawach na swym ciele dbają blizny, gdy kochają, nie sprawdzają wolność nasz.
Mój pomysł to był motyle i róże, a mama mi to pomogła zrobić.
Uważam, że to bardzo dobry czas jest na to, żeby się pokazać, bo chyba najtrudniej być prorokiem w własnym kraju. Więcej nas ludzie znają w Polsce i zapraszają nas, a tutaj w Łomży jakoś tak rzadko się pojawiamy. I kapela powstała niecałe trzy lata temu. Na początku graliśmy covery, później stwierdziliśmy, że chyba jednak by było trochę lepiej własnej twórczości zrobić. No i zaczęliśmy, ja pisałem teksty, troszeczkę muzyki. Janiu Górski napisał kilka kawałków muzycznie, no i zaczęliśmy je ogrywać.
Mamy tutaj dobrego tekściarza, fajne teksty pisze. Mariusz pisze i gra na harmonice i usiłuje grać solówkę, utworze B L Blues Band, B L Blues. Kolega, kolega Paweł gra na klawiszach, Marcin na perkusji, a Bartek szarpie instrument o czterech strunach, a jak on się nazywa? Bas, a, <laughs> bas, no.
Po pewnym czasie chcieliśmy zaistnieć, żeby ktoś tam gdzieś nas docenił. Zaczęliśmy jeździć po Polsce na jakichś festiwalach bluesowych się pojawiać. No i w dwa tysiące trzynastym udało nam się wygrać blues festiwal w Puławach. Później był jeszcze Kodeks, festiwal bluesowy w Słupcy pod Poznaniem. No i dzięki temu tak trochę żeśmy się chyba docenili. Tak, myślimy nad opatentowaniem marki. Po jakichś tam kilku miejscach, gdzie pojawiliśmy się, ludzie zaczęli nas pytać, czy mogą nasze kawałki grać, więc stwierdziliśmy, że musimy to jakoś unormować.
Wróciliśmy z Mistrzostw Europy Federacji I D O z Rimini we Włoszech, gdzie zdobyliśmy po raz kolejny e, tytuł Mistrzów Europy, także bardzo z tego się cieszymy. A dzisiaj jesteśmy specjalnie na Łomżyńskim Gościńcu z przygotowanym show do utworów Michaela Jacksona. Także będzie się działo, dużo będzie pozytywnej energii, dużo fajnych właśnie choreografii.
War or the global scale. I see the golden side of the tale. It's not about the races, just faces, faces. When your blood comes from in spaces, I see the blood get color. I'm not gonna spend my life being the color.
Kolejny dzień przynosi nowe szanse.
Ha, ha, znowu przyjdzie błogi sen. Ha, ha, czekam już na nowy dzień.
Tak, jak
Że chcę wierzyć, że to się uda, że się uda.
Nowe szanse i wczoraj znów nie wyszło nic. Od wielu dni otwieram drzwi, a za nimi...
No wrażenie absolutnie bardzo pozytywne. Cały czas jeszcze jestem pełna emocji. <laughs> Emo- emocje po koncercie zwykle opadają następnego dnia, ciężko jest zasnąć, jest tak duża energia. Łomża była wyjątkowa, bo faktycznie ludzie dali takiego dużego energetycznego kopa, co też nie zdarza się często, bo reakcje są przeróżne, a dzisiaj jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona i bardzo mi miło.
Zgubić nas może jedno spojrzenie w dół. Postaram się z resztek nadziei uszyć bezpieczny strój, ochronić się.
Straszne, to było wielkie marzenie zaśpiewać z kimś popularnym na scenie i się udało. Nie analizuję tego nigdy, co chciałabym przekazać, po prostu chciałabym przekazać jak najwięcej siebie tym ludziom. A że ja jestem bardzo optymistyczną osobą, to staram się tej swojej optymistycznej energii, takiej wiary w siebie i dużo pozytywnego myślenia oddać tym młodym ludziom. I fajnie jest wtedy, kiedy się to udaje, kiedy oni na początku są zdystansowani, a z czasem widzę, że uśmiech się rodzi na ich twarzach, zaczynają skakać, zaczynają bawić się i to jest piękne.
Piątek jest wymarzonym dniem, bo rozpoczynamy zawsze po pracy dłuższy weekend.
Ale była i przyczyna taka prozaiczna, mianowicie Gwiazda Wieczoru. Wolne miała tylko właśnie piątek. Ale myślę, że będzie to znakomity wypoczynek, zachęta do, do wielu spacerów, właśnie już w pełni wolną sobotę i niedzielę. Ja się bardzo ucieszyłem, że kontrakt mogliśmy podpisać właśnie z tą grupą Dżem. Jest to znakomity zespół. I dla tych, którzy już mają trochę zaawansowany wiek, dla tych, którzy są w średnim wieku i dla młodego pokolenia.
Złamałem kilka serc, wylałem morze łez, wymazywałem z głowy.